Hej Wam, ja jestem Puchacz i to jest bardzo niespodziewany challenge, bardziej dla mnie niż dla Was, ponieważ ja dzisiaj wcale nie planowałam go robić, ale skończyłam zajęcia wcześniej, jest jasno, nie ma nikogo w domu, takie idealne warunki do nagrywania, a ja w sumie nie wiem, co nagrać. I przypomniałam sobie, że Book Please, czyli Ewa, tak masz na imię, prawda? Wydaje mi się, że tak. Zaprosiła mnie do udziału w challenge'u, który ona sama zrobiła na swoim kanale. Podlinkuję Wam go tutaj. I jest to, teraz nie jestem pewna, albo Infinity Book Challenge, albo Infinite Book Challenge. Stwierdziłam zatem, że skoro mam idealne warunki, a nie przygotowywałam sobie wcześniej niczego do nagrania, to to będzie idealne, bo wręcz nieprzygotowanie w tym momencie jest wskazane. Zaraz dowiecie się dlaczego, ponieważ właśnie zamierzam Wam wytłumaczyć, na czym ten challenge polega. Polega on na tym, żeby przez 60 sekund wymienić po prostu jak najwięcej tytułów książek z pamięci. Ja swoje książki mam w trzech miejscach, na które nie mogę patrzeć. Jedne są w szafie, więc na te nie mam problemu. Tutaj są odkryte, więc musicie mnie pilnować. Ja sama się też muszę pilnować, żeby w ogóle nie zerkać tam. I mam książki przed sobą. Ale te książki specjalnie na tę okoliczność zakryłam kocem, także ich w ogóle nie widać żadnych tytułów, żeby nie było, że oszukuję. Prawdopodobnie nagle zapomnę wszystkie tytuły, jakie kiedykolwiek czytałam, o jakich kiedykolwiek słyszałam. No ale cóż, o to w tym właśnie chodzi, żeby to było w stresie, pod presją czasu i żeby wszystko mi wyleciało z głowy, żebyście się mogli ze mnie śmiać. Albo żebym ja mogła się śmiać ewentualnie z siebie podczas montażu. To też jest bardzo możliwe. Ja jestem człowiekiem, który naprawdę bardzo wolno myśli i ja sobie zdaję z tego sprawę, dlatego nie oczekujcie nie wiadomo ilu tytułów. Ja prawdopodobnie ucieszę się, jak wymienię 10, także 10 to jest taka moja liczba, zobaczymy, ile ich wymienię tak naprawdę. Właśnie sobie uświadomiłam, że ja je jeszcze będę musiała liczyć, więc to jest jakby dodatkowa czynność, którą mój mózg będzie musiał wykonać, więc tym bardziej nie wiem, jak to mi pójdzie. Ostatnia rzecz, którą muszę Wam powiedzieć przed tym, zanim się upokorzę, to ta, że nie zamierzam wymienić żadnej książki z serii o Harrym Potterze, ponieważ to już jest gotowych 7 tytułów, które zajmuje bardzo dużo stosunkowo czasu do powiedzenia. Stwierdziłam, że po części dodatkowa trudność to będzie taka, że akurat tego nie wymienię. Okej, nastawiłam właśnie minutnik i teraz zaczęłam się stresować. Jej, zobaczymy, jak mi pójdzie. Postanowiłam, że nie będę patrzeć na ten minutnik, żeby nie stresować się ilością czasu, która pozostanie, dlatego położę to za plecami. Teraz jak już mam włączyć ten minutnik, to poczułam, jak serce zaczyna mi szybciej bić, także to są emocje, ludzie, to są emocje. Okej, nie ma co przedłużać. Zaczynajmy!
Okej, liczę. Pismo Święte, Z mgły zrodzony, Bohater wieków, Studnia wstąpienia, Droga królów, Zakon Drzewa Pomarańczy, Lokatorka, A Very Large Expanse of Sea, Dar Julii, Dotyk Julii, Sekret Julii, Julia Trzy Tajemnice, Komiks Saga, nie będę wymieniać tomów, co tam dalej? Outsider, Instytut, Pan Mercedes, Znalezione, Niekradzione, Lśnienie, Doktor Sen, Dallas 63, Łowca Snów, <laughs> Nocna Zmiana, Czas Żniw, mówiłam czy nie mówiłam? Zakon Mimów, Pieśń Jutra. Co tam jeszcze? Co tam jeszcze? Co tam jeszcze? Co tam jeszcze? Nie wiem. Zapomniałam. Nie mogę nic wymienić z Harry'ego Pottera. Okrutna pieśń, Mroczny duet. Oh, średnio to poszło. Myślicie, że liczyłam, jak wymieniałam wam te tytuły? Ja sobie wskazywałam na palce, ale zupełnie tego nie liczyłam w głowie, także nie mam bladego pojęcia, ile wyszło. Więc myślę, że ja teraz zatrzymam i zaraz wam powiem, jaki był wynik. Chyba nie poszło najgorzej, aczkolwiek pod koniec miałam taki totalny już zastój, gdzie wystrzelałam się z tytułów Stephena Kinga, które miałam w głowie. To w sumie oparło się głównie na Stephenie Kingu. No cóż, bywa i tak. Okej, teraz sprawdzę, ile wyszło. Okej, obliczyłam. Liczba książek to 27, więc chyba nie aż tak źle, tak mi się wydaje, bo jednak to prawie tytuł na 2 sekundy. Prawie, bo nie do końca, ale prawie, więc chyba to mnie zadowala. W sensie myślałam, że będzie troszkę gorzej, także chyba jest dobrze. Że mi wyszedł ten challenge w taki sposób. Dziękuję Ewie Book Please za nominację do niego. I ja zapraszam do zrobienia tego tagu Pannę Sasnę. To jest, myślę, właśnie ogólnie taki tag, który można zrobić w momencie, gdy nagle ma się warunki niespodziewanie do nagrywania, ale nie ma się przygotowanego tak na gotowo danego filmiku, a nie ma się tyle czasu, żeby najpierw przygotować i później nagrywać. To przynajmniej była taka moja sytuacja, może Ty, Sasna, też taką znajdziesz. Było całkiem ciekawe doświadczenie, może kiedyś w przyszłości, ale to chyba dalekiej przyszłości to powtórzę. A na tę chwilę, jeżeli podobał Wam się filmik, to dajcie mi kciuka w górę. Jeżeli ktoś z Was też chciałby zrobić taki challenge, to oczywiście też do niego zapraszam, mimo że nie wymieniłam Was imiennie. A teraz dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Ja Was pozdrawiam, Puchacz Was żegna. Do zobaczenia. Pa!